No witam, witam Widzowie W dzisiejszym materiale pierwszy raz Zobaczę Warzone 2 Z perspektywy trzeciej osoby Oglądamy właśnie gameplay Diazabifl, który też zagrał Swój pierwszy mecz z perspektywy trzeciej osoby W tej grze On jest na takim evencie dla wybranych Kurców w Ameryce, gdzie właśnie przedwcześnie grają Także łapka w górę i sprawdzamy Jak wygląda Warzone 2 Z perspektywy trzeciej osoby Jestem mega ciekaw czy to w ogóle będzie miało ręce i nogi? Także no zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy z czym to się I będzie jadło. Ok, może być spory chaos, coś czuję. Na początku. Uuuuh, okay. o, o! Yo! na kulkę został chłop, ale by było jakby od razu wow. zdjął chłopa. Unlucky, mało brakowało. Jeżeli chodzi o Warzone 2, to wrzuciłem materiał na kanał o wszystkim, co musicie wiedzieć o Warzone 2, więc polecam wam go sprawdzić. Gdzieś tutaj wam się karta powinna na czasie pojawić, ewentualnie po prostu sprawdźcie mój kanał i to jest jeden z ostatnich filmów. E, natomiast no na tutaj dużo z tych rzeczy, jeżeli nie oglądaliście tego materiału, będzie mogło być dla was dziwnych. Bo ta gra, mimo że przypomina w wielu kwestiach Warzone 1, jest też od tego Warzone 1 w wielu kwestiach inna. Ale z perspektywy trzeciej osoby muszę wam powiedzieć, że to wygląda naprawdę ciekawie. Przede wszystkim w końcu mamy wyeksponowanego naszego operatora. Fajnie założony plecak. Fajnie trzymana broń. Selfy, tutaj mamy Taka 56. E, strasznie mi się podoba w kwestii lutowania to, że te rzeczy są na, na różnych skrzynkach, półeczkach, a nie że w jakichś losowych, wiecie, gdzieś na ziemi. Daje to taką większą imersję tego wszystkiego. Okej, będzie próba snajpy. Nie, nie będzie. To jest to perspektywa trzeciej osoby na fowie 120, jak coś. Więc to też może inaczej wyglądać z perspektywy 80, ok. Lucky czemu tam podjechał gościa. Ale powiem wam, że wygląda to zupełnie inaczej niż perspektywa pierwszej osoby. Tak, jakbym grał. Znaczy, grał, jeszcze nie grałem. Jakbym oglądał inną grę, dosłownie. Yeah, I mean, we're not get ciekawie beat, ciekawie to wygląda, up? ciekawie to wygląda. Oj, okej okay, otworzył się spadefront. Maybe Pociąg jeździ po mapie Almazrach. Jakby ktoś nie zauważył, jest pociąg. Ogólnie ta mapa, Bro, moi drodzy, wydaje is? się być niesamowicie duża. No, ja tak oglądając to Warzone 2 mam wrażenie, że ona jest dwa razy większa niż Caldera i ona nie jest dwa razy większa niż Caldera, ale jest troszkę większa niż Caldera. Natomiast ilość, m, nie wiem, tych budynków, well, like. różnic w terenie daje u mnie wrażenie, że ta mapa jest dosłownie dwa razy większa, nie? Swoja, swoją drogą, tej miejscówki jeszcze nie widziałem. Niestety, ludzie się tam drą w tle. No ciekaw jestem jak ta perspektywa trzeciej osoby zadziała w pojedynkach, nie? W takich już stricte pojedynkach, pojedynkach, ale te wszystkie animacje Dobrze to wygląda z perspektywy trzeciej osoby Dobrze to wygląda z perspektywy to tutaj dojechali no, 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 right jehali. jeden ale ah, O oh my god, nie Taki Zuki. Taki to jakieś Zuki. Zuki <laughs> oh <my God. laughs> hey, z Infinity Ward, yeah, word yeah. jak ktoś był na, na streamie, to wie o co chodzi. <laughs> żuki z Infinity Ward. co to jest? E, e, te, nie, to jest chyba helikopter z botanyki. E, what? zniknął helikopter dosłownie, nie? Dobra, są, są bugi, są bugi to duże. Helikoptery dosłownie znikają tago w powietrzu. No martwi to, martwi to, bo też dużo tego było tych bugów, gdy grali normalnie w Warzone 2. Dużo było tych bugów i muszę powiedzieć, że troszkę to martwi, bo gdy oglądacie ten materiał to już za kilka dni wszyscy zagramy w Warzone 2, więc czasu na poprawę nie ma, no dosłownie nie ma śmieszna jest ta trzecia perspektywa Dlaczego oni teraz rotują? Bounty, to jest chyba kontrakt bounty po prostu, nie? Kontrakty są tak oznaczone. Jak ktoś wziął, ktoś wziął. Ojojoj, ojojoj. Oj. Bez szans. Ale się wpieprzyli. selfie. Diaz miał selfie na Aj! Patrzcie jak można abuzować e, tą perspektywę trzeciej osoby Go totalnie nie widać, i on widzi wszystko nad sobą, nie? Right here. Więc to jest to, czego się zastanawiałem, jak to będzie wyglądało Dawaj! Yeah. Let's go! Piękna głowa. Oni, oni to przeżyli? To Jestem w szoku, nie? Jestem w szoku, że oni tutaj nie zginęli. Mieli tak beznadziejną sytuację. Nic się bro. bro. like the noise. down, kid. I'm back, I'm back, I'm back. Bro, I found a snapshot. Dajcie znać swoją drogą, co sądzicie właśnie o tej perspektywie. Może jest ktoś, kogo oh, bardziej Jara właśnie granie z perspektywy trzeciej osoby niż z perspektywy pierwszej osoby? Yeah. I don't know they lose that. Jestem ciekaw. Ja na pewno sobie sprawdzę tą perspektywę trzeciej osoby. Wydaje mi się, że to będzie na początku chyba dodawane right? oh, tylko w formie e, trybu. Gry, e, który Bro, jest po prostu like limitowany czasowo, że to nie będzie stały tryb gry. Ale kto wie, może zrobią z tego stały tryb gry, jeżeli odzew będzie mega pozytywny u społeczności. No, wygląda to na pewno mega ciekawie, nie? To jest zupełnie inne doświadczenie płynące z Warzone, tylko dzięki temu, że mamy inną perspektywę. Więc lepiej, że coś takiego jest, I, niż, I, niż że tego nie ma, nie? W ogóle to jest mapa Dome. Pamiętacie Dome z Modern Offer 3? To jest właśnie remake tej mapy na, na mapie Almazrach. Mega mam wspomnienia z tą mapką. Fajne są te nostalgiczne nawiązania dla tych OG graczy Koda. Chociażby poprzez dodanie takiego remakeu takiej mapy. Dobra, mamy sklepik, UAV został zakupiony. Uuu, je, jest, jest tutaj team, jest tutaj team. Będzie pojedynek. U. Podoba mi się to, że przy strzelaniu ze szturmówek nie ma zuma, tak jakbyście dosłownie z perspektywy pierwszej osoby strzelali, tylko jest no strzelanie z perspektywy trzeciej osoby, to mi się podoba. E, bodajże tylko czterokrotne przybliżenie na celowniku daje tę możliwość, żeby celować z perspektywy pierwszej osoby. No i to jest na plus, nie, bo. Bo tego by, wtedy by nie było tego feelingu. Ale jak on go nie powalił na strzała, czyżby? Czyżby snajperki nie powalały na strzała? Do pewnej odległości, Dobra, to, to były życie Tym razem, hehehe. dostali od streamerów, twórcy gry. Okay. słuchajcie, sorry za jakość ogólnie, ale ja oglądam streama. Więc ta jakość, no nie może być moc e, dobra, ja nie nagrywam Złukanie gry, tylko streama, sniper? który nagrywa grę, więc streamuje grę, Do dokładnie wiem, więc... więc niestety te, like. te, te, te piksele tutaj się rozmazują, ale, ale to, co jest najważniejsze, What widzimy. It, to jest ważne. Oj! I like Loki. bro. Oh, wait, they poached, poached it, bro. Another body right. Right, right here. Alright, here. let's turn a parachute into it. I swear they definitely took off like, like auto tax break. So, Pomina, blackout. Then that and you need to touch Yeah, yeah, yeah let's go for it. On top of that roof, just Your team is in the same zone. Is this like an avocate here? fuck up. They're fighting, they're fighting, they're fighting. I'm going on to top of this roof. Okay. The parking? Yeah. I don't see anyone. What's that Yeah. Strasznie głośne są te, on the roof, te te They're down do low. low. Down low. Yeah, oh, one floor below me. Like Enemy movement! be overhead are you lucky you, said. Yeah, Did you snapshot? I you lucky? one shot, one body one body one i one shot, i shot, one one shot, one shot, one shot, one shot, one shot, one one shot, one shot, one shot, one shot, shot, one shot, shot, one are one shot, one shot, are shot, this Mega way. Hot. Uu,

Właśnie przed chwilą usłyszałem między sobą powiedzieli Zrobienie permanentnego trybu trzeciej osoby spowoduje, że społeczność się mega podzieli, no bo jednak będą ludzie, którzy będą woleli grać tylko z perspektywy trzeciej osoby, nie? więc. Yeah. Więc, no, jestem ciekaw, jak to rozwiązał, nie? Bo ja na przykład mega chętnie bym sobie pograł czasami z tej perspektywy trzeciej osoby. Ale nie wiem, czy na stałe bym grał. No, chyba nie, no, chyba bym na stałe nie grał mimo wszystko. Więc, no, jest problem, nie? Jest problem. Dajka okay. z długości? gości. Senteksy, da, dawaj Senteksy. Oj, ale Senteksy. <laughs> Semtexy się dziwnie rzuca. Się dziwnie. Dobra, to znowu jakieś żuki są. To są znowu żuki z Activision, <laughs> Żuczki z Activision, biedne Biedni twórcy Call of Duty Trafiają tutaj Trafiają tutaj na streamerów kodach, którzy grają po kilkanaście godzin dziennie Oni tylko tę grę zdrobili I nie mają szans <laughs> Potem się dziwimy czemu robią różne mechaniki w grze pod żuki jak ale, kurde, bany chłopa dało mu. Jak oni sami są rzukami nie? Twórcy. Śmieszne. Uu, nice, nice, nice. Kurde, wam powiem, że naprawdę chłopak jest tak dobry. O, ten Semtex musiał go powalić. No, I didn't know, bro, I didn't know it was fucking another lady. I'll mark for you. I can't mark him Gułak z perspektywy trzeciej osoby. To też jest ciekawe. I'm dead. The Juggernaut spawn, lucky. No. He's back, he's back. Kure to się kolos respi. o tym nie wiedziałem, że to się kolos respi.

Very nice Which one are you going to, Lucky? I can't even hear you over this fucking speaker, bro What? I was about to say, this ten, ten speaker Okay, can I get on this one then? Typ gu -gu, wszystko, nie? I think somebody grabbed it, I mean it disappeared Fuck oh, I can still land on it Actually, is it there? I can't even fucking tell. Fuck it. Oh yeah, it's right here. What's up? People like up on a hill. Fuck. fuck man. Oh, yeah. Ej hey, podoba mi się, podoba mi się to z perspektywy trzeciej osoby, serio Jeszcze biffel gra Tom Rose Fuck yeah Widać dużo takich fajnych detali na przykład teraz jest ten mały plecaczek Ale jak znajdzie biffel ten większy plecak to będzie większy plecak na plecach Fajnie, fajnie, te, te przyczepione jakieś granaciki przy tym

Czy to są Snake a Akimbo? To chyba są Snake Akimbo. To sprawdźmy jak na biarce działają Snake shoty Akimbo. I need fucking a satchel. I'm not even heartbeating anyone on me. I still got on you. I can't mark him. Low key. No I can mute Mike in game. Easy frag. I'm on mark, I'm on mark, I'm on mark. Mina? What the fuck? Nice, I got fucking by bouncing betting. Someone's flying in. On me, on me, right here. Oh, that's not to fuck fucking window, bro. You should have on my roof. This is you here, bro. Syntax of new versions, I still tell you. have got gas inbound. You broke glass on me. He's going upstairs. Yeah. I got you, right there. Cracked yeah. on me, cracked on me. He ran you ran upstairs? One. Oh, the one this one's cracked on me, bro. Another the board, Two one. You guys know where I load out? Bottle floor, Lucky. Hold on, hold on. Yeah, I know. You want me to land Are you, Lucky? Yeah, there's one here. There's just one left. I'm landing on top of your roof i landing on top of your roof and getting a gun It's To right, to right, it's okay. uh, I'm waiting to come high building Tell me when you're ready oh, I got right sniped from across go. the map bro Good He's bottom here somewhere. You gotta cover me I think he's I'm upstairs sure. uh, I'm upstairs right now the, I can see the first floor if you this this we'll clear we'll Come clear yeah, come on. Yes. Oh, be nice. Guess we're having enough money to buy me back. Eleven frags in Malakichamu. Nice. Nice. I, mean, I had a lot of money. Yeah. I don't know. I just have it. Right there. Oh, there you go. You have enough. Oh, they changed the way you drop shit now. It's in the area. We need a fucking satchel, bro. We're choked at two plates. I know, okay. it takes so much the fucking well pili, 3K. Wiecie, jak wysoko się w ogóle e, odradza. Strasznie wysoko. Mega wysoko. Yeah, I don't know same guys that were we were fucking... Yeah, I think you know, I, have I have plates right now. I have three extra, but. You guys have AR? Yeah, I think you're. It's only two. Actually, I'll have no, I, have, I have two subs. Nah, I have two subs. You guys take my guns or what? I can buy one plate, right? That's what it oh, is, one plate? Four plates are 400. 400 each. Dude, I took. I found like a UAV. What, what, what did you have? A, a cast on? Snake shots and a cast off. Here, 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 I just need ammo. Do you have ammo? Uh, That's what I, do. isn't that what I just shot? Dobry mecz mają, nie? Ten ma 9, ten ma 11. Pier, jak nam mecz... Pierwszy mecz z perspektywy trzeciej osoby. No, ja bym celował właśnie gdzieś w 10 fragów i byłbym zadowolony. Oczywiście też fajnie byłoby wygrać. Ale patrzcie w ogóle jak można się dzięki perspektywie trzeciej osoby na kogoś zaczaić, nie?

where did you even get hit fuck those guys behind us okay i can't open that duffel bag i found a satchel guess i have two fucking ooh rpk hector lmg marked O, dodali dźwięki skrzyni. To też warto yeah, kurde me, odnotować, but... bo początkowo nie było dźwięku skrzyni. W sumie dopiero teraz szczaiałem, nie? That's me, that's me, I'm a large, a large backpack. No Back. way. <laughs> God damn, y'all can carry so much shit. I have a UE also. Front of me on the bay, on the bay, on the bay. Absolutely, in this building me, I'm here, I'm here, I'm here, I'm here. requesting fire. Oh, I'm dead. recon out there. Stay shot out there. I'm stunned double fucking nated bro I got, fucking yeah. a. I got double nated yeah. and double stunned, bro I'm Coming running AO, bro. Squad but it's all spotted in here oh, your squad is KIA it is up to you now został oh, yeah. <laughs> <laughs> oh, yeah. yeah. sam Really? Oh yeah, that is still a team. Not enough, right? You said it's 4K. Yeah, yeah, yeah. My bad, my bad, yeah. yeah. My bad. Gas is closing in. Relocate yeah, to zone. Out of all these game modes, just straight up warzone. They were in that building for me, dude. Yeah. The, one, the red one. That shit was like a full squad, though. Watch how how nice that backpack looks on W sensie to jest to, o czym wcześniej mówiłem, ta różnica między dużym a małym. Fajnie, że to fuck? jest tak dopracowane. Uuu, STBP. Nie, to MX9, okej. Okay. Ten hummer jest moim, on ma jakiś kłopot. I on jest szybko. Nie ma anyone. Jak farb może harpy go? Oh, you saw him, you saw him, I think you saw him. Uh, between the two buildings, I the yeah. Oh god, this is a crazy-ass angle. You think they, they can see you? You're loading round. Mogę jej na przykład shoot him. Nie ma szans, żeby on, to, żeby on to przeżył, nie? No nie ma szans, żeby on to przeżył What the fuck? Ktoś tu kaszlał właśnie, gdzie, gdzie jest ta osoba co kaszlała? Nie wiem What the fuck? Oj oj oj, oh hard, <laughs> o koniec, koniec, ja, oh. oh, koniec, was... oh, to to i tak koniec, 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 go koniec, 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 jest yeah, like the the Husky. Ooh, ale dostał... a z tyłu dostał głowę. Dobra, myślałem, że od tego chłopa. Już myślałem, że od tego chłopa, oh, chłopa dostał sure. taką głowę. Jest uh, I mean, tylko left. I wonder if there's just a bunch of bots left. Tossing oh, sticky grenade. Nah, no way. bots. Enemy movement. Stun viper. I naded them. They win that. They win that. Yeah, there's only three teams, five people. Rise up, A duo and a solo. Dwa timy zostały. Prócz tego, które oglądamy. Czy Huskers, Jolo i Modern Warzyn to wygrają? Mają high ground. Ale to jest taka dziwna. Oj, dostał oh, no. głowę. To jest ten snajper na plecach. Get to the And it pulls them. Oh my God. But like, you can't really stay in zone, bro. Unless you have a mask. Chainsawre, Chainsawre. Stevo, there's no mask, There's like only like a chuckle. Yo, Husker's in chunkin. Oh, their dad, bro. Oh my God. Wait, did he knock him? Ojej, sypiasz. O! Ja myślę. wygrali. Ja myślałem, że, że ten, co tam biegł obok niego, to był przeciwnik. Najważniejsze, wygrali. Wow! A więc to był, moi drodzy, Warzone z perspektywy trzeciej osoby. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Tutaj macie jeszcze końcową kacękę z perspektywy zwycięzcy, ale muszę Wam powiedzieć, że dobrze to wygląda z perspektywy trzeciej osoby. Bardzo dobrze to z perspektywy trzeciej osoby wygląda. Ile zrobili? 37 fragów. Let's go! Brawo, brawo. Aż ja ci powiję, brawo, brawo, brawo. Dobra, widzowie. To była perspektywa trzeciej osoby. Dajcie znać, co sądzicie o tym, jak to wygląda. Czy będziecie sprawdzali? A może potencjalnie. Patrząc na to co widzicie, będziecie głównie zainteresowani perspektywą trzeciej osoby. Czekam na wasz feedback, łapki w górę mile widziany, zapraszam do subskrypcji, a ja się już z wami żegnam. Mówi Goldzor na razie.